Moi drodzy, następny meczyk. Po tylu przegranych pasuje w końcu wygrać, chociaż jak patrzę na ten skład, to nie będzie chyba za łatwo.
Próbują rozwijać akcję ofensywną. Teraz trzeba to mądrze rozegrać.
No nie wierzę, nie wierzę. O matko. O matko. Ojej.
To nie koniec akcji. To była naprawdę dobra okazja, ale znakomita teraz.
Serce mi prawie stanęło.
To dla niego ważna chwila. Dzisiaj po raz 50. zakłada koszulkę tego klubu. Nie jest to może jakiś...
Traf to! Ohuhu! Rzut karny!
Jedna. Karny.
Oczywiście, że tak. Dobra. Gdzie lecimy? W prawo.
Wojna nerwów. Szansa na wyrównanie.
Jest! Trafiłam! Matko, i szczerze myślałam, że już tego nie trafię.
A teraz będzie dobra okazja.
I? 2-1! Uhuhu. Dobrze! Piękna akcja.
Czy rywale jakoś odpowiedzą?
Szybciutko. Co to się stało? Dobrze, to mi się podoba. Także, no co ja mogę więcej powiedzieć?